Witam Państwa bardzo serdecznie. 10. dnia podróży. Mamy nowy tydzień. Rozpoczynamy poniedziałek, a ja stoję przed 660. wieżą ciśnień w Pszowie. Jestem troszkę niewyspany, bowiem w sumie codziennie śpię po 5-6 godzin, a dzisiaj trochę tych sił potrzebuję, bowiem odwiedzamy południowych sąsiadów, a konkretnie Czechy i Ostrawę. Wczoraj natomiast, proszę Państwa, prawie się załamałem. Prawie się popłakałem, siadłem w kącie, ale udało się. 3 minuty przed północą wstawiłem odcinek 8. Jeszcze o 23:52, jak się przesłało, bo w ogóle miałem problemy z internetem, pokazało, że jeszcze ma się przetwarzać 10 minut. Wstawiłem inny jakiś tam odcinek z koncertu i nagle się przetworzyło, ale jeszcze było sprawdzanie 10 minut, lecz to już można było wstawić odcinek, więc zdążyłem. Zdążyłem, ale myślę, żebyście wybaczyli mi, gdybym się spóźnił 5 minut, co? A dzisiaj kontynuujemy podróż RRR. Przed nami Rzuchów i Racibórz. Z Raciborza mamy pociąg na Chałupki, czyli na samą granicę z Czechami. Wjeżdżamy i zostaje tak naprawdę pół godziny do Ostrawy przez Bohumin. W Bohuminie też na pewno coś zwiedzimy. A tu widzicie, od tego przemęczenia pryszcze mi wychodzą, kurde. I to nie tylko na czole. Dzisiaj trochę chłodno i właśnie zaczynam żyć, więc szybko musimy się śpieszyć na Racibórz, na pociąg. Mamy tam, no, niecałe godzinka drogi, a półtorej godziny do pociągu. Obelisk upamiętniający przyłączenie Górnego Śląska do Polski oraz pomnik po dawnej kopalni. Rzuchów to nie w pełni R, ale myślę, że można zaliczyć. Godzina 9. Przejechałem 435 km i witam Państwa w Raciborzu. Tym samym kończymy podróż RRRRR, 5 razy R. Chociaż jeszcze są tutaj dwie miejscówki na R, ale tam już nie podjedziemy. Dokładnie za godzinę mam pociąg na Chałupki i pora coś w końcu zjeść. To jest moje śniadanko, Snickers. Rzuchowa do Raciborza piękna droga, a teraz jeszcze lepsza. Jesteśmy pod Auchanem. Mamy Jysk, Media Expert, Castoramę, Action nawet i Rossmann. My jedziemy do centrum po dwie wieże ciśnień w sumie i na pociąg. Ja pierdzielę!
Chłop na styk pod tym mostem. Jak poniedziałek, to tylko do Lidla, do Lidla, parking, ram pam pam. Śniadanko. Wieża numer 661 w Raciborzu przy ulicy Starowiejskiej, przy polu. A ja mam 10 minut do pociągu, 3 km. 10:03 podjeżdżam pod dworzec, zadowolony, że zdążę. A tu jakieś roboty. Przebudowa dworca. I na ostatnie sekundy zdążyłem. Ja pierdzielę. Lecymy, chociaż adrenalinki trochę było. 10:44 znajdujemy się w Chałupkach przy granicy. A tutaj możemy do RRR dodać jeszcze, zobaczcie. Przy stacji również znajduje się wieża numer 662, zaraz podjedziemy bliżej. W oddali na terytorium Czech mamy dwa ufoludy, ale nie wiem, czy zaliczyć. Trochę za daleko, co? Normalnie zaliczałem. O, ładny jest. Zamek rodu von Donnersmarck. Tu chyba jego makieta. Tak mi się wydaje. Tamtych dwóch wież ufoludów nie zaliczam, a ja już wjeżdżam do Czech. Rzeka Odra zaraz zostanie przekroczona. Odra i Bohumin, Czechy! A co ciekawe, po raz pierwszy będę nocował za granicą, proszę państwa! Zaczynamy od pierwszej atrakcji w Starym Bohuminie. Jesteśmy na rynku. 663 przy granicy, ja już się tam nie wracam, bowiem jestem opóźniony. Znajdujemy się przed główną drogą i wjeżdżamy do pięknego miasta. Zobaczcie, jakie budyneczki, różne kolory. 11:55 dojeżdżamy pod 664 wieżę ciśnień. Ona jest mieszkalna, proszę państwa, można wynająć chyba tu apartament. Tak mi się wydaje, tam mamy windę albo schody. Bohumin Nadrażi. Ale piękne te dworce mają. To mi wygląda na zbiornik wodny, ale nie wiem, więc nie zaliczam. Za to to już na pewno jest wieża ciśnień numer 665. 12:20 i ja nadal nie jestem w Ostrawie. Ba, mamy kolejną wieżę ciśnień i to identyczną jak 3 km stąd w prostej linii. 666. Odra. I bombastyczne drogi mają. A to pewnie te moje dwa ufoludy, 667 i 8. Pewnie będę bliżej, ale już zaliczam. Teraz ufam Google Mapsom.
Czy tu będzie przejazd na drugą stronę? Bo szczerze wątpię. Fajne drogi, jednak dojadę. A ja chciałem oznajmić, że dopiero po pół godzinie od wjazdu do Czech dostałem komunikat, że jestem właśnie na terytorium Czech. A pamiętam, jak byłem 5 km czy nawet więcej od Białorusi, to już dostałem komunikat. A to moim zdaniem, mimo że tyle jest tam kominów, nie wygląda normalnie. No i co, przed 13 dojechałem do Ostrawy, jestem na przedmieściach. W sumie to jest takie 40-45 minut opóźnienia. I popatrzyłem na pociągi, jadą co pół godziny pod mój hotel, bo hotel mam oddalony o 20 km od Ostrawy. I żeby nie łazić z tym ciężkim plecakiem, zwiedzę sobie tak z grubsza przez godzinkę, myślę, Ostrawę i podjedziemy pociągiem, albo pojadę rowerem te 20 km na hotel, zamelduję się i pociągiem sobie już z małym plecaczkiem, nawet bez roweru, przyjadę na Ostrawę i wrócę przed ostatnim czy ostatnim połączeniem z Ostrawy, żeby być tutaj wieczorem w Ostrawie, kiedy będą naprawdę bardzo ładne widoczki. O, ale to dymi. Może aż tak rewelacyjnych widoków wieczorem nie będzie, bo więc są chmury, a do wieczora raczej się nie poprawi. Ważne, że nie będzie deszczu, a ja witam Ostrawę, Ostrawice. No, no. Chlawa na draży przed nami. 11 minut do pociągu, więc wszystko na spokojnie. Znajdujemy się przed dworcem głównym. Proszę bardzo. I lecimy na Frýdek Místek, czyli miejsce, gdzie mam nocleg. Lecimy 13:26, peron 5. Wszedłem, a to trzeba górą iść. Dwupoziomowy. O, mi się podoba. Ty, to się dzieli. Dojechaliśmy o czasie, choć z początku mieliśmy na start 3 minuty opóźnienia. Na dworcu tutaj widzę, że jakieś małpy, w ogóle dziwni ludzie tutaj są. Ale to też pewnie przez to, że tutaj można brać te środki tam jakieś. I gościu I takie rzeczy robi. Już mamy godzinę 14:14, kierujemy się pod wieżę ciśnień tutejszą. No i później już do hotelu, żeby tam dojechać jakoś 14:30, 40. W hotelu montuję, bo później nie będzie czasu. No nie będzie. Pociąg powrotny z Ostrawy mam 22:30 bądź 23 chyba. Ogólnie co pół godziny jeżdżą. Więc no potem to już ja na styk nie wstawię tak. Czesi uwielbiają rowery. Co chwilę jakiś rower jedzie. Prawie jak w Holandii. Natomiast ja za pociąg zapłaciłem 92 korony czeskie. Za siebie 52 i za rower 40. No kurde. Ale piękna jesteś. Później tutaj wbijemy. Fajna panorama. A tutaj mój nocleg. No i myk pyk, są klucze, można wchodzić. Fajny pokój. Patrzcie.
Ale koukám, že jsi to zvládla. Jo, je to dobrý. Mám radost.
16:30, dokładnie za 48 godzin mam już pociąg powrotny na Poznań. A w tym momencie ruszam na Ostrawę przez miasto. Zobaczymy zaraz zamek i później przez trzy wieże ciśnień do Ostrawy. Frýdek kebab, może sobie na noc wejdziemy i zjemy. Teraz znajdujemy się na placu, gdzie mamy kościół świętego Jana Chrzciciela z wieżą piękną. Taki plac, można by powiedzieć zamkowy, bo tam już mamy zamek frydecki. W czesku Frýdecké náměstí. Właśnie tutaj się znajdujemy. Po prostu taki plac, tu fontanna i zamek. W polskim, niemieckim, słowackim byłem, w czeskim jeszcze nie. Może później tutaj przyjdziemy. Kościółek i autobus. Kolejna. Na wyjeździe z Frýdek-Místek. 669.
No, ale panoramę mamy na góry i Frydyk Mystic. Troszkę mgła zasłania. Ale proszę popatrzeć, tu mamy jeszcze koniki. No i wieża. No nie, pipki mi uciekły. O, są. Bo skrzypię hamulcem. A tu mamy czarne ślepice. Czyli kury. Repiste. Po polsku rzepiszcze. I wieża numer 670. O, bo jaka kula. My mamy Selgros. Oni mają potrawiny. Znajdujemy się niedaleko stacji Ostrawa Kuncice. Jesteśmy przed wieżą numer 671. Tutaj widzę, jest popularny ten hipermarket. Może wstąpię, jak będę miał czas, ale wątpię. A my wjeżdżamy w dzielnicę Nowa Karolina i jest również taka galeria handlowa. Nowa Karolina, a to widzę, że ta kostka z tyłu będzie świecić w nocy. Widzieliście takie rzeczy kiedykolwiek w galerii? O kurde. O! Wieża ciśnień. Okazuje się, że tutaj mamy KFC, Maka i mamy również ten hypermarket Albert, więc tam się udamy. Zobaczymy, jaki asortyment mają. Coś podobnego do Smyka. Idziemy tam. Gino takim jeździ. To jest w ogóle chyba z filmu tego z dinozaurami, tak mi się wydaje. W kinie Skoda stoi. Kurde, kusi mnie ta zmarzlina mango. 45 koron. Tu jeszcze mamy lemoniadę, która też kusząco wygląda. To ci niespodzianka. O! For kids. Coś dla mnie. O! Potato chips. Nie wierzę, nie mają Liptona cytrynowego w 2 for You. Muszę zmienić lokację. Ale na pewno wezmę ten chlebek bananowy, bo on jest przekozacki. Zobaczcie te widoczki. Ale fajno. 75. Asortyment w sumie taki sam.
Tu cię mam. Ja pierdykam, ale jestem śpiący. Jest akcja. Tylko które? To? Czy to? Chyba wolę śliwkowe. Ho, ho! 33%. Bohemia. No, popieprzyło mnie totalnie. <coughs> Testujemy kolejny smak kofoli. Brzoskwinka, jeszcze jest później cytryna, melon. Tu mamy Nestea Peach Zero. A tutaj takie akcje. Blueberry i chyba to biorę. 19 miałem stąd wychodzić, jest 19:30. No poszalałem, poszalałem. Wymieniłem ogólnie stówkę na granicy na 256 koron i w tym momencie wydałem 196, więc zostało mi 60. Oczywiście jeszcze swoje tam jakieś miałem w plecaku. A sklep ogólnie no taki podobny do Kauflandu, można powiedzieć brat bliźniak. O. Czeski Orlen. Gdzie ja wjechałem, to ja nawet nie mam pojęcia. Ale już wyjeżdżam. Znajdujemy się przed Bolt Tower, najwyższym punktem geograficznym Ostrawy. 345 metrów nad poziomem morza. Godzina 20. Znajdujemy się przed 672 wieżą ciśnień, a w tle mamy Science and Technology Centrum. McDonald's, Lidl i galeria. Chyba druga największa tutaj. Tesco. Ale ja już do Tesco nie pójdę po tym, co ja dzisiaj odwaliłem. Ewentualnie Lidl z rana. Może jakieś menu śniadaniowe z Maka. Ewentualnie to. I wsiadam w pociąg jutro na czeski Cieszyn. I lecę na Polskę. Za godzinkę o 21:30 sobie odjedziemy z tego dworca. Ostrawa Centrum. Wjeżdżamy deptaczkiem na rynek. Coś mi tu nie gra. Strasznie pusto. Ja rozumiem, że trochę pada, chociaż to bardziej jest mrzawka. Pod KFC w samym KFC prawie nikogo nie ma. Niesamowite. Wjeżdżam na rynek, też jest cisza. No, w sumie jutro do pracy. Oczywiście pod akacją muszę jechać. Wszędzie ta akacja albo szkło w tej Ostrawie.
Nic tu nie ma, mogło być lepiej. Pomnik i jakiś kościół. Nie, no nie mogę w to uwierzyć, to chyba musi być jakiś drugi rynek, no bo bez przesady, jeszcze nie ma 21. Co z tego, że jutro praca? To jest chyba najciekawsze na rynku w Ostrawie. Katedra Boskiego Zbawiciela przy rynku. Tam kurde jasno. Ale ładno od przodu. Gdybym ja wiedział, że będzie mrzawka, to bym teraz dopiero poszedł do Forum Nowa Karolinka. Zobaczcie, jak pięknie. Zobaczcie, co znalazłem przy forum. A jeszcze taki budyneczek. Nadszedł czas powrotu. 21:20, za 10 minut startuję. 22. Frydyk Mystic. Cymy na nocleg. Jest strasznie zimno, już jest 16 stopni, ja jestem przemoczony, wciąż jest mrzawka i jeszcze wiatr. No to choroba murowana, nie? Jestem na samym końcu. A przede mną stoi pianino. Widzieliście takie rzeczy i można grać na spokojnie. Nawet mamy karteczki, ja myślałem, że tu nutki są jakieś popisane, ale po prostu można sobie zapisać nutki. Proszę bardzo. Jest 22, cisza nocna, ale wrócimy tu jutro. Czekajcie, zaraz kończymy odcinek. Nie wierzę, co się stało. Najkrótszy odcinek. Niecałe 8 minut. No i wleciał po północy, 22 minuty po północy wleciał, bowiem zasnąłem. Robiłem wszystko, żeby zdążyć. 23, tu macie screena, ale możecie mi nie wierzyć. 23:30 coś już był gotowy, tylko jeszcze się sprawdzał, to już można było wstawić. No ale usnąłem. I się teraz przebudziłem po północy i wstawiłem. Kurczę, nie wiem, co robić w tej sytuacji. No bo niby po północy, niby gotowy był, niby tolerancja błędu. <laughs> Nie wiem, kurczę. No ja bym zaliczył daily, nie? Było wszystko gotowe, tylko wystarczyło nacisnąć publiczny. <laughs> Więc myślę, że można zaliczyć. A ja idę spać, już jest 12:30. Idę jeszcze do toalety. Za pół godziny ma być burza, ale ja już nie czekam, ja chcę się wyspać. Jutro Cieszyn, Wisła, ale ma padać, dlatego muszę podjechać pociągiem, żeby w miarę suchą nogą być chociaż w hotelu. Jeszcze wytestujmy herbatkę. Zobaczmy. Pyk. Gutka, ale taka mało smaku. Bardziej takie gorzkie. To fajna mega paka.